Wiem, jak wielu z was czekało na tą serię, a przynajmniej na jej powrót. Jakieś 3 miesiące tej serii nie było, a jest to oczywiście seria, w której walczymy o karty z widzami. Jak jesteście chętni do wzięcia udziału, to zapraszam do komentowania, łapkowania i przy okazji przypominam, że musicie być widzami, czyli musicie subskrybować kanał. Dzisiaj dziwny zbieg okoliczności wyszło tak, że walczę z Simonem. Siemanko, witam.
Cześć, witaj wszyscy. Cześć, witajcie wszyscy. Boże, moje przywitanie, jak zawsze.
<laughs> Spoko, nic się nie dzieje. Jak coś wyszło tak, że po prostu Simon też nagrywa filmiki na YouTube, link jest jak coś podany na dole. I dzisiaj walczymy o kartę Zlatana Ibrahimovicia wersja 91 Inform. I przy okazji malutkie wyjaśnienia, dlaczego tej serii tak długo nie było. Jako że wiecie, teraz jest Team of the Season i w sumie szał na drafty 193, moje wszystkie pieniądze z gry poszły weg. W tym momencie mam na koncie 1316 końców. I jeszcze 300 jak przegram będą się oddać. Za każde 1000 polubień dodaję 1000 końców do wartości kolejnego zawodnika. W tym momencie to jest ponad 300 tysięcy, także wartość tej karty Zlatana Ibrahimovicia wersji Inform jest naprawdę dość, można powiedzieć, że duża. Patrząc na to, jak jestem biednym graczem FIFA na koniec FIFA. I jak chcecie wziąć udział w kolejnym materiale, wystarczy, że zostawicie łapkę w górę. I to się później też przełoży na wartość kolejnej karty, która będzie w następnym materiale. Musicie być widzami, czyli subskrybować kanał i napisać komentarz, czyli po prostu wasz nick, no, powiedzmy tak, platforma, wasz nick, overall składu i tyle. I jeszcze tutaj taka w sumie mała wstawka, bo ogólnie to sytuacja wygląda tak, że jeśli uda mi się wygrać, ja oczywiście tutaj nie stawiam się w roli faworyta, żeby nie było, ale jeśli udałoby mi się wygrać, to wartość kolejnej karty wzrośnie o kolejne 15 tysięcy i za każde 1000 polubień wzrasta także o kolejne 1000, także naprawdę warto zostawić tutaj polubienie. I jeszcze, nie wiem, czy to Cię akurat interesuje w tym przypadku, ale zawsze jak z kimś gram, to no po prostu proponuję Ci, że możesz kogoś pozdrowić, jak chcesz.
Pozdrawiam chłopaków z innego wymiaru futbolu przede wszystkim. Jest to bardzo ciekawy kanał piłkarski, opływający głównie na ciekawostkach piłkarskich, czy też różnych ewenementach ze świata futbolu, tak więc zapraszam również do subskrybowania kanału, również z nimi jakby współpracuję i tworzymy taką ekipę. No i ogólnie twoich widzów wszystkich.
Jeśli chodzi o inny wymiar futbolu, to zapowiadać takie małe kolabo za niedługo. Przynajmniej tutaj tak rozmawiałem z kolegą, który prowadzi ten kanał, czy tam z kolegami, z kolegą jedną rozmawiałem.
Tak, pewnie z Kacprem.
Tak, i w sumie powiem Ci, że ma naprawdę bardzo fajny pomysł, więc za niedługo może wyjść naprawdę fajny odcinek na ten kanał, taki można powiedzieć we współpracy z innym wymiarem futbolu. O!
A tymczasem Renato Sanches dostaje wylewu. Alaba to samo. Kolejne przebitki.
O! Mane!
Kurde.
Kurde, ten Mane to jest dzik w tej Fifie. To nie był Mane. To był Idris...
To był Mane.
Nie, to był Idrissa Gueye. To był Idrissa Gueye. Powiem Ci, że tak się troszkę rozgadaliśmy na początku i nie zwróciłem uwagi na twoją obronę. Czy ty masz najbardziej klasyczną obronę tej FIFA, czyli... Nie, Bailly to nie jest na pewno, bo tutaj jest troszkę za jasny kolega, który tam gra.
Też czarny.
Ale czy ty masz Rida na obronie?
Nie.
A kogo masz? Masz Smallinga na pewno?
Tak, mam Smallinga.
Kogo masz na lewej obronie?
Na lewej obronie Alabę.
A, i Boatenga, tak?
Tak.
A, czyli tutaj już taki, to nie jest taka klasyczna obrona, wiesz, że Bailly, Luke Shaw i na prawej stronie Kyle Walker, tylko tutaj już takie hybrydy małe.
Grałem takim składem przez dłuższy czas i spisywał się chyba całkiem dobrze, a tymczasem Sadio Mane pole karne, wycofanie, ale nie doszła piłka jeszcze Eriksen, Eriksen.
O shit! Powiem ci, stary, że ja w tym roku jeszcze Boatengiem nie grałem.
Marco.
W drafcie tylko, ale jeśli chodzi o tak, że do składu go wrzucać, to no jeszcze nie miałem akurat przyjemności. I w sumie może nie dlatego, że mnie nie stać czy coś, tylko że po prostu jakoś, nie dlaczego, ale jakoś nie lubię niemiecką piłką grać.
Kurde. Zbysia. O nie. Ale źle.
O, Kun Aguero, uderzenie i 2-0. Pięknie.
Niepotrzebnie poszedł naraz Chris Smalling i wszystko od razu.
No, tam troszkę właśnie, no, niepotrzebnie pressing na Eriksena poszedł.
To jest ten moment właśnie. Nie
Mógł kryć cały czas Aguero, to by nic z tego nie wyszło chyba. Spotykasz na przykład widzów na mieście? Bo tam wiesz, już tam już akurat masz tam dość duży kanał, nie?
Wiesz, to znaczy...
Znaczy ten nowy jeszcze nie, ale na tym starym miałeś prawie 10 koła, nie?
Tak, to znaczy ostatnio na tym nowym kanale ktoś mi napisał komentarz, że jechał ze mną windą w Agorze.
Aha.
To jest taka galeria Bytomia, tymczasem Wilkinson, dośrodkowanie.
Ale odezwał się czy nie?
O.
Czy po prostu jechał?
Nie odezwał się, ale napisał mi, że jechał ze mną windą wtedy. No i faktycznie to była prawda i nawet wiedział, gdzie ja wysiadłem, kurczę.
Lol. A powiem ci, że ja miałem zostać dziwną sytuację, bo pojechałem na koncerty tutaj do miasteczka obok, tam było w sumie dni tego miasteczka. I tam kilku chłopaków, jak będziecie to oglądać, to było w Kietrzu. W sumie tam dość dużo chłopaków. <laughs> Powiem ci, że tam przez chwilę to był... Jak tak stanąłem sobie, to nawet się nie spodziewałem, że coś takiego w ogóle może wyjść no, kawałek ode mnie, nie? Bo tam wiem, że zawsze dużo ludzi pisało z Kietrza, że kiedy jakieś spotkanie w Kietrzu i tak dalej. Ale powiem ci, że przez chwilę to tam wyglądało tak, że tam miał koncert taki raper jeden, nie? I przez chwilę stary tam koło mnie więcej ludzi stało jako <laughs> tego rapera, który dawał tam autografy.
<laughs>
Ja myślę, to trochę głupio, nie? Ja tam przyjechałem, zapiekankę sobie jem, cały z ketchupu uwalony, bo strasznie dupna zapiekanka była, a tutaj <laughs> co chwilę ktoś podchodzi po jakieś zdjęcie, to po jakiś autograf i tak dalej, nie? Nie.
Nagle nieświadomie zostałeś gwiazdą, kurde, dni tego miasta.
<laughs> No. Ale nie, naprawdę fajnie, jak będziecie to oglądać, chłopaki, to pozdrawiam. Koniec pierwszej połowy, 2-0 póki co. Jak to wygląda?
No pełna dominacja, jakby nie patrzeć. Żadnego strzału nie, no, nie potrafię po prostu sforsować twojej obrony moim, no nie oszukujmy się, słabo fizycznym, no poza może Aubameyangiem atakiem jednak.
To ta obrona Kościelny i Reed, a zwłaszcza Kościelny. Powiem ci, że to on trzyma całą defensywę.
Nie podoba mi się, że tak dużo tutaj twoich zawodników jest. A zwłaszcza...
Okej, ale tutaj dośrodkowanie.
I boczna siatka.
Jak Hamzik tego nie trafił? Przecież to była pusta bramka praktycznie teraz.
Jakim cudem, Marek? Jak tyś to zrobił? Znaczy w sumie powiem ci, że dużo ludzi narzeka na Kościelnego, a jak dla mnie się gra nie super. Szkoda, że nie ma żadnej karty takiej, wiesz, specjalnej. Bo pewnie patrząc na warunki teraz po Team of the Season byłaby strasznie tania. A naprawdę się nią świetnie gra. Gdyby troszkę podwyższyli fizykę, to powiem ci, że no czołówka...
Gdyby Arsenal grał lepiej w tym sezonie, o...
Ale to zrobił Aguero. Butland, ale powiem ci, że Butland coś w tym meczu taki no niewidoczny.
To znaczy normalnie tam jest Courtois, ale też nie chciałem ryzykować, bo on ma normalnie 6 zgrania, więc wolałem bramkarza na ten mecz z pełnym zgraniem, no ale i tak za wiele to nie zmieniło. O nie, najgorzej.
Aguero, czy to będzie hat-trick?
Kurde.
Tak. Kurde, Aguero to jest dzik, powiem ci.
No dużo osób jednak narzeka na Aguero ze względu na jego fizyczną czy tam wytrzymałość, no ale u ciebie daje radę. Tygodnia.
Aj.
Żeby po prostu kondycję oszczędzić. Ojejku.
Aj, siedzi.
No i 5. Manita.
Manita. Aguero, kurde, co się rozstrzela? Powiem ci, że u mnie zazwyczaj to Son i Mane strzelają. On zazwyczaj to asystuje. Albo Eriksen, bo u mnie gra tak, wiesz, ofensywny pomocnik u mnie gra jak ten, jak dziewiątka, nie?
No, kojarzę.
Także po prostu, wiesz, Aguero rozgrywa piłkę, a Eriksen wychodzi na czystą pozycję, no bo tak, wiesz, nikt się tego nie spodziewa, że akurat Eriksen tam będzie latał. Koniec! Przypominam, że kolejne 15 tysięcy dochodzi do kwoty, czyli to będzie w następnym odcinku 315 tysięcy do wydania na kolejną kartę. Będę musiał wyszukać mniej więcej, jaki to zawodnik by był. No i do tego za każde 1000 polubień wlatuje kolejne 1000 końców do wartości zawodnika. Także jak się postaracie, to w kolejnym materiale może być karta o naprawdę bardzo, bardzo dużej wartości, jeśli chodzi na przykład o wagery, bo w tym momencie, w tym roku wagerów to chyba nikt nie nagrywa. Przynajmniej tak mi się wydaje, że... Stary, w ogóle Eriksen zaliczył 21 udanych driblingów. Czaisz to? 21.
O kurde.
No, także tutaj Eriksen poszalał dzisiaj w tym meczu. Dobra, dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa pa, cześć.
Kozak.